Nowa informacja. Wstrząsające wiadomości obiegły media społecznościowe. Nie żyje Sonia Szklanowska, znana z drugiej edycji programu Hotel Paradise. Fani i znajomi uczestniczki są w głębokim szoku. Sonia Szklanowska zyskała rozpoznawalność w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy pojawiła się w drugiej edycji Hotelu Paradise. Miała wtedy dwadzieścia lat. Widzowie pokochali ją za wrażliwość i autentyczność. Wraz z Łukaszem Karpińskim dotarła do samego finału show. Choć ostatecznie sięgnęli po zwycięstwo, to Sonia na dobre zapisała się w pamięci widzów. Po zakończeniu przygody z reality show Sonia rozpoczęła nowy etap. Postawiła na muzykę i karierę w mediach społecznościowych. Zgromadziła blisko dwieście dwadzieścia tysięcy obserwatorów na Instagramie, gdzie dzieliła się swoimi przemyśleniami, zdjęciami z życia codziennego i kulisami twórczości. Sonia była również wokalistką. Wystąpiła w Dzień Dobry T V N, gdzie wykonała swój utwór Iluzja. Na ten moment nie podano oficjalnej przyczyny śmierci. Rodzina nie wydała jeszcze oświadczenia. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.